Wracamy. Już?
Tak, tak, o, oczywiście, tak już. <laughs> Już. Przemek mówi, patrz, patrz gdzie stoimy, patrz gdzie stoimy. No, no co, gdzie stoimy? Stoimy na drodze, tam stoi samochód, tam mieliśmy iść tam. A on mówi co? Co ty mówisz?
Torowisko. To znaczy my stoimy na starym torowisku. W tamtą stronę, czy tak jak samochód i dalej, to prowadzi tor kolejowy. Zresztą widać to wcięcie między drzewami, to prowadzi do Kęszycy Leśnej. A my tutaj...
A tu?
A tu, tu była taka bocznica kolejowa z zabudowaniami, e, zresztą widać po prawej stronie te...
Ale to filary tylko takie tutaj zostały w krzaczorach.
Okej, no ale jak są budowane takie obiekty, tak? Mamy betonowe podstawy, na tym ułożona jest drewniana, drewniana podłoga, ściany i zamknięte, tak?
Podłoga? Mhm, mhm.
I takie tutaj budynki były.
No tak, po to, żeby...
Tu,
Poci- czyli tu, zaraz.
tu, tu już tor, patrz, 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 tor przechodzi tu, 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 tu masz pozostałości.
Tu, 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 tu.
I tu.
A, tu są podkłady. Tu zobaczcie, jeszcze podkłady zostały.
Ja pamiętam jeszcze tutaj torowisko.
No ale to dlaczego te budynki są przestawione tutaj w prawo, a nie tu?
Nie no, to był dość duży obiekt, tak? Tutaj to były magazyny.
A tu gdzieś była rampa w tym miejscu?
Yy, co rampa. Nie w kategorii rampy. To były zabudowania takie yy, kolejowe, magazynowe.
No ale to trzeba było gdzieś rozładowywać to wszystko przeca.
No, można to rozładować ręcznie wszystko. Jako takiej rampy?
O, no co, myślisz, że Rad tutaj rozładowywał?
Nie.
Bo to jest w okolicy, w okolicy obozu, w którym byliśmy tydzień temu.
Można założyć, że jak najbardziej, tak.
Aha.
No, do takich prac oni byli również przeznaczeni, prac pomocniczych.
No właśnie. Idziemy tym lasem.
Ja, tak, ja pamiętam, co prawda za młody byłem, mnie to nie, zabra, nie zabrali na tą wycieczkę, jak tutaj zostały w tej, właśnie w tej okolicy, dokładnie nie wiem gdzie, ale znalezione silniki do rakiet z drugiej wojny światowej, od tych B M-ek, czy Katiusze, te popularne Katiusze.
O proszę. No bo tak swoją drogą, drodzy moi, oczywiście jesteśmy niemili, niegrzeczni i źle wychowani.
Także tutaj...
Powinniśmy się przywitać. Dzień dobry, witajcie.
Dzień dobry, cześć, tu masz.
Kopał, kopał, panie dzieju, kopał. Coś kopał. A gdzie my jesteśmy?
No.
Jesteśmy na bocznicy kolejowej.
Tak, tak.
Tym razem dojechaliśmy na tą bocznicę.
O, i zobacz.
No bo chcieliśmy wam pokazać generalnie, jak e, mniej więcej kolejowo wyglądał Międzyrzecki Rejon Umocniony.
Pozostałych się budynków.
No i dzisiaj mamy taką,
Znaczy właściwie, że wyglądał. Że wyglądał.
że wyglądał, a co?
Chodź.
A co powiedziałem? Źle powiedziałem?
Nie no, jak wyglądał?
No wygląda w tej chwili, a wyglądał kiedyś.
Że wyglądał. No jak to wygląda?
No wygląda to ciekawie, bo to jest zbiornik.
Tak. Przeciwpożarowy. I uważaj, nie wpadnij.
A, w co?
Nie no, żebyś nie wpadł tam gdzieś.
No muszę go obejrzeć. Jak zbiornik przeciwpożarowy, zobaczcie, on jest wyłożony cementem. O, cały z każdej strony.
Tak patrzę, co tutaj jest, no to jest... Nie, myślałem, że może drugie dno, ale nie ma drugiego dna. Zobaczcie, z każdej strony jest taki... Pozostaje pytanie, jak ja stąd wyjdę teraz. <laughs> Damy radę. Czekaj, a, a mam włączony. Myślałem, że mam niewłączony mikrofon. A ty masz włączony?
Tak, tak.
To, to możesz, możesz ze mną rozmawiać.
Tak.
Ale patrzcie.
Od samego początku z tobą rozmawiam.
<laughs> Ale tutaj mamy schody jeszcze. Kurczę, ładne schody.
No wiesz, od czasu do czasu z takich zbiorników woda była spuszczana i były one czyszczone, także też jakoś to można było rozwiązać w sposób cywilizowany.
Szkoda, że leśnicy, leśnicy, leśnicy tego nie wykorzystują.
No teraz już, wiesz, po tylu latach to, to byłoby raczej trudne.
No, to jakbym chciał wyjść bezpiecznie, okazuje się, jest taka możliwość. Może nie jest to teraz najwygodniejsze jakoś specjalnie, ale jest taka możliwość.
Uwaga na oczy.
Także, drodzy moi, bo my jesteśmy na takiej jednej z kilku bocznic kolejowych. Miejsca, w którym były dowożone towary. To jest na tej trasie, którą Wam dzisiaj właśnie pokazujemy. Tutaj prawdopodobnie rampa, tak? Dobrze mówię? Wygląda na to, że jest to rampa.
Myślę, że tak, możliwe.
E, tutaj jest zbiornik, natomiast tam kawałeczek wcześniej to może przejdziemy. Myśmy to już widzieli, ale pokażemy Wam. W lesie są e, budynki magazynowe. No, jeżeli było tutaj zabezpieczenie w wodę, to może oznaczać, że tu na przykład jakiś skład amunicji był.
Jak amunicja się pali, to woda nie pomoże. No ale coś łatwopalnego, tak? Bo nie jest standardem, że, że na każdej takiej bocznicy to znajduje się zbiornik przeciwpożarowy.
No właśnie, ja tu nie widziałem jeszcze nigdzie. Zobaczcie, są takie podstawy. Na kilku z nich jeszcze widać śruby. One były prawdopodobnie...
Do zamocowania belek, podłoga drewniana i do góry ściany.
Czyli budynek jak gdyby troszeczkę wyżej stał od, od poziomu ziemi.
Tak.
I zobaczcie, tu jest jeden rząd, tam jest drugi rząd z tamtej strony, to dosyć daleko się ciągnie.
Duży budynek.
I co jest najciekawsze z tego wszystkiego, to to jest wszystko na usypisku. Zobaczcie, tutaj jest taka górka i wypłaszczenie. To tak jak w Riese, takie wypłaszczenia są porobione, aby można było produkować budynki na tym. Z jednej i z drugiej strony. No, wygląda to ciekawie, bo okazuje się, że M R U to nie tylko bunkry, ale to również takie elementy, e, które miały pomóc w funkcjonowaniu
No sobie.
Jeden, dwa, trzy.
To jest ogromne przedsięwzięcie, tak? Trzeba jakoś dowieść ludzi, materiały, pancerze, jakoś to posadowić. To, są, to jest ogromna, ogromne przedsięwzięcie logistyczne, wyzwanie.
A przy okazji to, co mówiliśmy na początku, to tu zdarzało się, że przyjeżdżali żołnierze bez broni, tylko po to, by obsadzić. A broń gdzie macie? A broń mamy w bunkrach. No i
No tak teoretycznie miało być. Chociaż zas- zasada jest taka, że żołnierz ma broń. To swoje wyposażenie podstawowe ma przy sobie, tak?
powinien przynajmniej. No ale jeżeli to byli rekruci, chociaż musieli być już po jakimś przeszkoleniu, bo to tak nie działa.
A czy bo to już o tym mówiliśmy parę odcinków temu, no to trzeba powiedzieć, że to już nie był ten etap wojny, że im nie tylko brakowało ludzi, ale też i sprzętu. Także jak to zresztą, jak to, jak to wyglądało, to trudno powiedzieć.
Przemek, to nie mogła być chyba rampa. Raczej tu nie była rampa.
Słuchaj, ja, to, ja, ja wrócę do tego momentu, jak ja to mówię.
Może...
Za młody jestem, żeby to pamiętać.
Ja też. <laughs> No nie, to akurat nie były moje czasy. My sobie oczywiście żartujemy tutaj, e, wiedząc o tym, że powaga sytuacji powinna być zachowana i nie śmieszkujemy sobie z całej sytuacji, tylko chcielibyśmy wam to przedstawić w jakiś taki w miarę przyjemny sposób. No szczególnie, że dzisiaj pokazujemy wam rzeczy, które nie są jakby specjalnie atrakcyjne wizualnie, natomiast bardziej są to takie, takie ciekawostki. No dobra, to lecimy dalej.
Te twoje przekręcenia, jak tam...
Tak, tak, już się wszystko nagrywa.
Aha.
No bo ja powiedziałem, że to jest zajezdnia, a to nie jest zajezdnia. Co to jest? To jest bocznica, tak?
Nie, to jest akurat stacja kolejowa.
To jest stacja kolejowa.
E, to znaczy nawet budynek stacyjny, tak jakbyśmy poszli do przodu, to możemy zobaczyć. On tam za drzewami jest.
A to nie widać go.
No nie widać.
No dobra, drodzy moi, bo kontynuujemy ten cykl związany z torami kolejowymi i nie tylko. To wszystko, co działo się w Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym i wszystko naokoło. No i dzisiaj dojechaliśmy, bo materiał jest taki zbierankowy. Dzisiaj em, dojechaliśmy do, do, do miejsca, które jest bardzo ciekawe. Dlaczego to miejsce jest takie ciekawe, Przemek?
E, bo są tory. A jak kończyłem szkołę, szkołę o kierunku takim kolejowym?
Mhm. Ale to są,
Nie, żartuję, oczywiście.
ale to są nowe tory.
Tak, ale są też stare tory. To jest ciekawe?
Gdzie są stare tory?
Tu. Tu są bardzo stare szyny wbudowane w tą rampę.
Ale to są, ale to są nieużywane tory.
A, to kiedyś były używane, zresztą patrząc po tym, jak wygląda główka właśnie, to to pokazujesz, to, to widać, że trochę ta szyna przeszła.
Zobaczcie. Mhm. Bo tutaj gdzieś były oznaczenia rocznika.
A to w drugą stronę proponuję.
W tamtą?
Tak.
W tamtą. Dobra, to idziemy w tamtą, żeby później nie było, że nie pokazujemy wam nic ciekawego.
Tu.
<clears throat> Zobaczcie, jakie łączenia.
Tu.
Gdzie tu?
Proszę cię bardzo.
tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty czwarty rok.
Tysiąc.
B S T.
Tu trochę lepiej widać.
Aha.
Tu jest jeszcze jeden. A H tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery B S T. Czy, czyżby Berlin? Tak strzelam tylko.
Nie wiem, wiesz co, to, jest, to są tak stare szyny, że nie wiem. Tu tylko, tu jest jeszcze widać znak firmy Krupp.
Krupp tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Oznaczenie Krupp. Ja bym powiedział siedem.
siedem? siedem, siedem, masz rację, bo to tak wyglądało trochę. I zobaczcie, ale może okej, a do czego to służy? No bo tutaj rozumiem, tory, tutaj można wjechać na górze samochodem, mniejszym, mniejszym, większym.
Nie, nie tylko samochód. To jest, a nie wolno chodzić po główkach szyn, nie zapominam.
Dlaczego?
A to jest takie, taka zasada, nie, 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 żeby po prostu nie, nie spaść i nie zrobić sobie krzywdy.
Przesąd? Aha.
To jest rampa do najazdu y, na platformę do transportu.
Ale to jest ta świeża rampa, prawda? Bo tu widzę, coś jest wycięte prawdopodobnie.
No czekaj, czekaj, stop. Już ustaliliśmy, że przynajmniej szyny są takie trochę starsze. Ja pamiętam, jak to torowisko, które tutaj mamy już przytwierdzenie sprężyste do podkładów, to jeszcze było na metalowych, blaszanych podkładach z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego.
Mhm. Mhm. Bo tu, tu wam pokażemy tak. Tu są e, uchwyty kręcone na śrubę,
To jest przytwierdzenie klasyczne.
ale to też jest chyba powojenne już, prawda?
Nie, to jest współczesne. To jest...
To jest nawet współczesne.
Tak.
To tu jest, jest takie łączenie, natomiast to łączenie, które jest tutaj, to jest chyba już takie najnowocześniejsze.
Z lat dziewięćdziesiątych, jak dobrze pamiętam, nie będę się upierał tam dokładnie.
To są takie specjalne czterdziesty dziewiąty to nie.
Zresztą też powinno być oznaczenie szyn. S czterdzieści dziewięć. Nie, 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 to jest typ, to jest typ szyny S czterdzieści dziewięć. To jest typ szyny.
Mhm.
Czekaj.
Podkłady gdzieś tam osiemdziesiąty
Wiesz co?
ósmy, trzeci rok.
Stawiał, być może bym stawiał, że to jest, to jest też typ podkładu z dwutysięcznego roku, około dwutysięcznego roku ta szyna.
Aha.
Tak patrząc po...
Tu też są stare szyny, też Krupp.
Ale nie będę się upierał.
Czyli one są w, później wykorzystane, ściągnięte prawdopodobnie stąd i wykorzystane później do, e, do, do, do wzmocnienia tej rampy całej. Nie znamy rocznika, wiemy tylko tyle, że było to doskonałe miejsce przeładunkowe. Tutaj można było wjechać, zresztą to było wykorzystywane w czasie wojny, prawda?
Oj, takich informacji nie posiadam, ale nie wiem.
Nie? Najprawdopodobniej, bo są to, są to prawdopodobnie elementy e, związane z Międzyrzeckim Rejonem Umocnionym, a polegało to na tym, że wjeżdżał, o, stąd wjeżdżał pociąg, zatrzymywał się, można było podjechać pojazdem, można nadal podjechać pojazdem, załadowywać, rozładowywać i tak dalej, i tak dalej.
Nie wiem.
To ciągle jest wykorzystywane, przez kogo to nie powiemy, bo jest wykorzystywane. O.
Tak, z grubsza tak.
I tej wersji się trzymajmy po prostu.
Znaczy, torowi-, stacja i torowisko to już to było w czasie wojny, czy wykorzystywane? Rany.
No na pewno wykorzystywane, szczególnie, że niedaleko stąd, co jeszcze pokażemy w którymś z materiałów, jest dodatkowo dosyć duży magazyn, prawda?
Nie mam informacji.
No i pewnie nie jeden.
I pewnie nie jeden.
O którym myślisz? Czekaj, weź.
O tym, który ostatnio, no tak, teraz to materiał składankowy to będzie ciężko. Przejeżdżaliśmy obok niego i wtedy wpadł, wpadliśmy na pomysł, że zrobimy kiedyś materiał o, o torach i o wszystkim.
A, tak.
Także drodzy moi, to jest jeden z punktów, jedno z miejsc, gdzie e, torów jest całkiem sporo i no i to jest jeden z elementów Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Tym razem nie mówimy na pewno, mówimy, że prawdopodobnie wykorzystany.
Znaczy do zabezpieczenia budowy w trakcie budowy jak najbardziej. To jakby to nie, nie są bunkry, to trzeba też powiedzieć, że na czas budowy to drożnia, nawierzchni kolejowe zostały bardzo mocno rozbudowane.
No.
To jeszcze widać na zdjęciach lotniczych.
To tak samo jak, jak w wypadku, tak jak w wypadku Riese. To Riese to nie tylko sztolnie, ale również cały kompleks dodatkowych rzeczy, czyli transporty, dzięki którym no, można było dostarczyć, dowieść, zabrać i urobek, i, i wszystkie rzeczy potrzebne do budowy. Także kolejna część za nami, ciąg dalszy nastąpi. No i mamy kolejne miejsce z naszego cyklu kolejowego. Stacja kolejowa Staropole. Przemek stwierdził, że widziałem jeszcze jak tu...
Uwaga pod nogi.
Tak. E, widziałem jeszcze jak tutaj jeździły pociągi. Dużo tych pociągów tu jeździło?
No wiesz co, nie, ja jechałem jednym.
A, ale <laughs> tor jest też jeden, właśnie tak się...
Nie, więcej. Wiesz co, tylko że, go, <laughs> że ich nie widać, to... No zobacz, tutaj masz następny.
A jest drugi rzeczywiście z tej strony.
Wiesz co, patrzyłem za, żeby to za to jakimiś tam cechami, yy, bo chciałem, żeby znaleźć niemieckie szyny, ale jak doszedłem do tego miejsca, to już wiem, że nie ma co szukać.
Tu.
Bo to jest łączenie termitowe, jak najbardziej współczesne. Także na pewno nie. Na pewno nie są to niemieckie szyny.
Co nie zmienia faktu, że tutaj były również e, niemieckie szyny i tutaj były, e, była niemiecka kolej.
Stacja Staropole jest jedną ze dwóch stacji, które służyły do przeładunku, zaopatrzenia pancerzy, które montowane, miały być montowane na bunkrach Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego.
Stacja jest równa. Jedną z dwóch.
Tak.
A druga to?
Kursko. To stacja w Kursku.
Mhm.
Ja wiesz co, powiem Ci, że tutaj jak idziemy, bo ja chcę zobaczyć, a wydawało mi się, że to jest tutaj za płotem. Ale od drogi wy...
Ale co jest za płotem?
Wiesz co, to jest tak, na niektórych materiałach e, przedstawiany jest taki jeden budyneczek na, przy stacji w Staropolu, który miał być budynkiem e, jakiegoś, e, przy, w którym przetrzymywani byli więźniowie, ale z tym było inaczej. Wiesz co, spróbujemy od drugiej strony.
Tutaj jakieś elementy jeszcze.
Chyba, chyba że on jest tam. O!
No to...
Tylko nie wiem, czy my z tej strony zobaczymy, czy nie trzeba będzie obejść tego. A pociąg... To wow, to było tak dawno temu. Chyba do szkoły podstawowej chodziłem na jakimś rajdzie stalowych kopów, wracaliśmy pociągiem. Z jakiegoś rajdu.
Mhm. Ale to nie był już niemiecki pociąg.
Nie, nie, jak najbardziej nie.
Zdecydowanie.
To co jest, ja wiem, że to, to jest, młody nie jestem, ale nie jestem aż tak stary, żeby jeździć niemieckimi pociągami.
A ja jeździłem. Ale
Tak, to jest ten budynek, tylko chyba go od strony drogi lepiej widać. Tak mi się wydaje.
no to zaraz spróbujemy do niego dojść.
No strasznie to wszystko zarosło, także gdzieś musimy się przebić.
O, i tu są jeszcze <clears throat> ewidentnie po niemieckie murki. Zobaczcie, w tym miejscu infrastruktura. Być może tam szopy, bo te budynki też są stare. Być może,
Dobra, tego pająka zabrałem.
być może są to również budynki związane z całym systemem M R U. Butelki, które znajdujemy tutaj w krzaczorach, to są no, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent butelki z czasów nam już nieco bliższych. Myślę, że jakby tutaj polatać trochę z pikawą, to byłaby szansa, że coś można by było znaleźć. Ale bardzo ładne, bardzo ładne tereny.
Jest!
Jest budynek. I co i w tym budynku?
To powiem tak, z informacji, które ja posiadam, to jest jeszcze jeden z ostatnich oryginalnych budynków. Zresztą na, w Kursku też zachował się, nie wiem czy to teren, tu nie wchodź.
Nie?
Żartuję.
<laughs> Dlatego, o, dlatego tu nie wch-, a to w ogóle właśnie chciałem powiedzieć do e, drutu, e, drutu z tego, jak on się nazywa?
O, ale zobacz, na co prawie że wszedł. Potykacz. No drutu kolczastego.
Dzisiaj, no właśnie, no dzisiaj taki dzień, że trochę mi się miesza, eksploracyjny taki kawałek materiału, składany zresztą, i barak, w którym, jak twierdzi Przemek,
Znaczy ja to też tylko z opowieści. Zaraz to zweryfikujemy, a przynajmniej spróbujemy zweryfikować. Czy on mógłby być z tamtych czasów?
mógłby być. Mógłby, tylko pozostaje teraz pytanie, czy był?
O, wejście będzie raczej trudne.
Przez okno, tu nie wchodź. On w takim nawet całkiem niezłym stanie jest. Przytrzymasz?
Tak.
Cyk. O, o, to jeszcze. Tylko uważaj, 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 bo tutaj może być to trochę... Ale jest to budynek, który na pewno był używany jeszcze długo. Swoją drogą kiedyś wymalowany w fajny sposób. Kafelki na pewno późniejsze. To było W C.
No ale ilość warstw farby.
Tak, tak. Umywalnia. Jeszcze
Nie mamy latarki.
nawet lustra są. Też taka ciekawostka trochę. Nie spodziewałem się, że w takim zniszczonym obiekcie będą lustra. O, tu jest pomieszczenie prawdopodobnie jakieś biurowe, bo tutaj widać ewidentnie, że panele były pozakładane. To jakieś budynki administracyjne musiały być później. O, i tutaj widać,
Jasne, no nie można było wejść drzwiami, musieliśmy przez okno.
widać te panele. Kuchnia. W kuchni jeszcze jakieś chyba tonery, kawałki, yy, kawałki telefonów. To prawdopodobnie jakieś e, pomieszczenia administracyjne związane z P G R-em albo z temu podobnym były. Później. Oczywiście. Jakaś elektryka tu mogła być. Zobaczcie. Słup. Trzeba uważać pod nogi generalnie.
No więc co powiem Ci, że czy on został przebudowany, bo zewnętrzna, zewnętrzna część drewniana, ta była, przebudówka była zrobiona w późniejszym czasie.
Słup wysokiego napięcia. Mm. No, no istnieje opcja, że przytrzymywani byli tutaj.
Nie, to, to raczej też był, nie sądzę, żeby tutaj ktoś był przetrzymywany inaczej.
No ale może, nie wiem, gdybam.
No w każdym razie ze wszystkich historii, które ja znam, wszystkie historie, które ja znam, opowieści, to mówię, że to jest właśnie jeszcze pozostałość po stacji w Staropolu i jest to oryginalnie po niemiecki budynek.
No, istnieje opcja, że tu również jakiś plac był. O, zrzutnia jakaś? Czy kanał? Kanał chyba.
No trudno powiedzieć, niezbyt głęboki.
No raczej kanał, no to kanał to trzeba uważać. Ale budynek ładny. No, budynki, jak widzicie, e, z, związane z kolejnictwem nam się tutaj pojawiają, bo to rozumiem kolejnictwo.
Tak, st- stacja tego.
Stacja kolejowa. Także widzicie, było to dosyć ciekawie rozwiązane.
To tu będzie wjazd na rampę.
I cały czas w Staropolu jesteśmy. No, no, to prawdopodobnie wjazd na rampę jest.
Widać ewidentnie elementy podbudówki tutaj. Zobaczcie. Jeden tor, drugi tor. Przejazd przez drogę. Widać ewidentnie e, za, zaasfaltowane to wszystko. Przygotowane. Bruk dojazdowy do samej stacji. Drewniane elementy, a tutaj my łazimy ewidentnie po, po rampie kolejowej. Tak, na sto procent rampa. Także takich elementów tutaj jest dosyć sporo, pozostałości. Zobaczcie. Wskaźniki, czy jak to się nazywa?
To tam, ten element tam?
No. A nie.
Do, albo do, podnosz- do podnoszenia, może być do przenoszenia linek, do podnoszenia rogatek, albo do, nie wiem, czy do zwrotnic, chyba za słabe.
Yy, tak. Tak, tak, tak.
Może i do zwrotnic.
No, ale to jest rampa najazdowa, ewidentnie do, do pakowania e, pojazdów.
Wiesz co, zejdźmy z niej. Będzie trudniej.
Znaczy do pakowania towaru do pojazdów. O, tak chyba będzie prawidłowo. Tak, drodzy moi, elementów związanych z kolejnictwem możemy tutaj doszukiwać się bardzo wiele. Po degradacji kolei, bo tak można to z czystym sumieniem nazwać, zostały już tylko ślady tak naprawdę, ale nie zmienia to faktu, że było to bardzo mocno zurbanizowane pod względem torowo-kolejowym i, i Niemcy dowozili tutaj przede wszystkim właśnie koleją wszystkie elementy do produkcji bunkrów, które, która tutaj przez długie lata trwała.
No i nawierzchnie kolejowe też były doprowadzone, torowiska były doprowadzone do placu budowy, do obiektów, jeżeli to było tylko możliwe. Tu na odcinku centralnym.
Już wspominałeś, że pod jednym z obiektów dosłownie przebiegały tory.
Tak, to myślę, że jeszcze dojedziemy do tego miejsca. Jak nie dzisiaj, to może następnego dnia.
A jeżeli nie dojedziemy, to zrobimy to w następnym cyklu. To by było tym razem na tyle. Jeżeli temat kolejnictwa Was interesuje, dajcie znać. Rozszerzymy go nieco. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.